I nie patrz się na gwiazdy, ziom, jak szukasz swojej drogi, no bo to bycie normalnym cię czyni wyjątkowym.
Siema, jestem Szósty, dzisiaj miał być zupełnie inny odcinek, jednak sporo osób pisało do mnie a propos nowej gry o Pokemonach, czyli Pokeland. O co będzie w niej chodziło, kiedy będziemy mogli w nią zagrać i jakie skutki będzie miało wprowadzenie tej gry do obiegu. Zapraszam do oglądania.
Jestem królem, więc wszyscy kurwa łapy.
Jest to kolejna gra wydana przez Pokémon Company na smartfony, czy jak to woli, po prostu na telefony. Gra jest przewidywana na rok dwa tysiące siedemnasty lub początek dwa tysiące osiemnastego, gdyby coś poszło nie tak. Oczywiście pewnie coś pójdzie nie tak i zostanie wydana dopiero w dwa tysiące osiemnastym w styczniu lub lutym. Jednak już teraz sporo osób bierze udział w testach i po prostu gra w grę o wiele wcześniej, aby sprawdzić, czy wszystkie aspekty gry działają poprawnie. I tam ewentualnie jakieś poprawki są zawsze wdrażane, oczywiście, żeby wszystko było dobre, dobre i gotowe na tą prawdziwą premierę gry. Tak zwane beta czy też alfa testy. Pokeland będzie wymagać stałego połączenia internetowego, czyli tak samo jak jest to w Pokémon Go. Pokémon porusza się automatycznie, a zadaniem gracza są tapnięcia w celu wykonania ataków. Gra będzie składała się z sześciu Pokewysp, pięćdziesięciu dwóch różnych poziomów, stu trzydziestu pięciu Pokémonów, piętnastu pięter Champion Tower, czyli coś takiego w rodzaju turnieju. Cały czas widzicie ową grę na ekranie i powiem wam totalnie szczerze ode mnie, nie będę owijał w bawełnę, nie wydaje mi się, żeby ta gra była rewelacyjna. Powiem nawet więcej, wygląda to co najmniej bardzo słabo jak na ten moment, ale to oczywiście moje zdanie i napiszcie mi wy koniecznie o tym, co sądzicie o tej grze nowej w komentarzach, bo jestem naprawdę ciekawy. Moim skromnym zdaniem Pokémon Company zaniedbuje to, co najważniejsze, czyli Pokémon Go, przez tworzenie tego typu gier. Nie wiem, co one mają dokładnie na celu, nie do końca tą grę rozumiem, jak mam być szczery, i wygląda to jak na razie, przynajmniej w tych testach, no naprawdę słabo. Tak jak powiedziałem, jestem naprawdę ciekawy waszej opinii na temat tej gry. Jak na razie możemy grać tylko w Japonii, a właściwie ludzie w Japonii mogą tylko w to grać, ponieważ tylko tam jest ten, e, alfa testy są prowadzone. Będziecie chętni zagrać, kiedy trafi to już do nas, do Europy? Dajcie mi koniecznie znać i powiem wam szczerze, wprowadzenie takiej kolejnej gry dla Pokémon Go jest to kolejny cios, ponieważ jeżeli ta gra znowu wejdzie, powiedzmy tam pod koniec roku dwa tysiące siedemnastego, to znowu będziemy mieć ponad miesiąc niczego w Pokémon Go. Także nie brzmi to ciekawie, jak na razie sami wiecie, jak Pokémon Go jest, nic ciekawego się nie dzieje, zupełnie nic, no ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Każda gra, która będzie wydana przez Pokémon Company, będzie skutkowała tym, że Pokémon Go będzie dostawało za przeproszeniem po dupie i coraz mniej będzie osób w nią grało, także takie ruchy moim zdaniem troszeczkę dziwne są, ale może ja tutaj czegoś po prostu nie rozumiem, także sami widzicie, jak ta gra wygląda, no dla mnie bez rewelacji, ale mam nadzieję, że na przykład komuś z was się spodoba i sobie pogracie chętnie, jeżeli to już wejdzie do Europy. Także tymczasem to byłoby na tyle. Trzymajcie się. Cześć!